To jest najstraszniejsza rzecz, jaką widzieliśmy, jeśli chodzi... Nie wiem, chyba najstraszniejsza rzecz w życiu.
W życiu.
Witajcie w nowym roku 2025. Pierwsze nagranie z tego roku. Jesteśmy na terenie pewnej świątyni z polecenia zarówno Piotrka, jak i jednego widza, że mamy tutaj pewną świątynię, która jest dziwna. Nie wiemy, zobaczymy dokładnie, jak będzie wyglądać, ale podobno jest jedyna w swoim rodzaju. Zapraszam do oglądania. Wyszliśmy z parkingu i wejście podobno jest zaraz tutaj. Na razie nic niepokojącego nie widzimy, no ale zobaczymy, może coś nas zaskoczy, no i was przede wszystkim. Palmy, bardzo dużo, bardzo dużo po drodze mijaliśmy palm, pól ryżowych, fajna ogółem dzielnica, fajna okolica. Będziemy wracać, więc może jeszcze coś tam dogram, bo naprawdę było prześlicznie.
Pleców strzegą tak oko kościotrupków i jakiś niemiło wyglądający bożek. Wejście wygląda tak. No to co? Darek, wyciągaj 10 batów i wchodzimy. To jest
Ile?
złoty 10?
Ile? No dobrze, idziemy. Jest odważna i wchodzi pierwsza. Wkłada dychę.
Dyszka na pewno.
Dyszka, tak.
No dobra.
Złoty 10, złoty 20. Działa. Dobra, pa, to my uciekamy. Żartowałem. Też wchodzę, wyciągam kasę i idziemy. No, ja już się boję. Dzisiaj nie będziemy spać. O masakra, panie. Co tu się dzieje? Tu pani pije. Całkowicie na golasa, prawie że. Wspomożemy tutaj, ale tylko jedno. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo za kolejną dychę. No to jedziemy. Ja nie mogę.
วัว ถูกต้อนลงจากรถเพื่อเข้าสู่หลักประหาร เหมือนมันจะรู้ตัวว่า ข้างหน้าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้มันทุกทีทุกที มันไม่อยากไป ไม่อยากเดิน แต่คนก็ทั้งดึงทั้งตี จนมันต้องยอมรับชะตากรรม การฆ่ามีหลายวิธี แล้วแต่ว่าตัวไหนจะเจอชะตากรรมเช่นไร แต่ที่ แน่ๆคือ ตาย ณแดนประหาร มันคงรู้แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับมัน
Dyskoteka. Wyszliśmy inną stroną. Na wejściu takie ostre pazury. A mama kolejne figury jakieś robią. Za kolejną dychę, za uruchomienie. I co? No to jest najstraszniejsza rzecz, jaką widzieliśmy, jeśli chodzi... Nie wiem, chyba najstraszniejsza rzecz w życiu.
W życiu.
Nie wiem, czemu to ma służyć. Normalnie tam młode dzieciaki, które tutaj, nie wiem, pewnie pomagają, chodzą pomiędzy tym, no nie wiem.
Pomagają mnichom.
Co nam
To są obrazki, które dla nas ciężko nam przetrawić.
robią przetrawić, więc masakra. Ocenę zostawiamy wam. Myślę, że to wrzucimy na jakąś inną platformę. A tutaj jakieś fragmenty, parę dosłownie jakieś wyblurowane, zakryte, żebyśmy sobie krzywdy nie narobili i żebyśmy mogli dalej nadawać. To wszystko jasne. Jak to śpiewał pewny zespół rockowy Highway to Hell. Globus prezentuje się naprawdę przyzwoicie. Tutaj cenzury nie będzie, będzie wszystko wystawione tak jak nagrywamy. Plan jeszcze na dzisiaj. Jedziemy, jak będzie 7-Eleven, musimy jeszcze Kasi kupić kartę SIM, bo już jesteśmy w Tajlandii prawie miesiąc. A Kasia miała kartę eSIM, która się skończyła dosyć dawno. To raz i dwa, spróbujemy napełnić gaz. Mam nadzieję, że już sukces.
Dobra, dzisiaj ja za kamerą. Próbujemy naszą Darka w sumie samoróbkę. Zobaczymy, czy uda się zatankować.
Maybe.
Maybe.
Dobra, jak na razie, słuchajcie, tu jest po prostu za mało miejsca między tą końcówką a asfaltem. I ta końcówka od gazu, tutaj oryginalna ze stacji się nie mieści, bo dodaliśmy tyle długości. No dobra, widzę, że Darek spróbuje podjechać bliżej. Sami oczywiście nadzoruję robotę, jak zwykle. No dobra, próba numer 2. Nadal jest trochę auto za nisko. Chcemy najpierw dokręcić naszą końcówkę do tego tutaj oryginalnego węża, bo one zobaczcie, jakie są długie. I potem dopiero spróbujemy włożyć to do naszego auta.
O.
Co? No, wyjęliśmy podnośnik i spróbujemy trochę podnieść auto do tego tankowania. No nie wiem, co Darek robi, ale chcę chyba podgiąć trochę to wyjście gazu, żeby było bardziej w górę. Bo budowniczy.
Full. Slowly.
Słyszę, że gdzieś wylatuje. No dobra, dalsze próby. No chyba musi bardzo po prostu powoli ten gaz lecieć, bo to nie jest oryginalne złącze, tylko nasza samoróbka. Więc jak jest duże ciśnienie, to po prostu to wylatuje bokiem gdzieś. Pokazywał panu, jak nasza butla wygląda, bo ja nie wiem, czy ten gaz tam dolatuje, czy nie. Darek, co myślisz?
A on myśli, że to jest zwykła butla.
Ale w ogóle wleciało tam trochę gazu?
No jest zimne, więc wleciało.
Nauka z YouTube'a, pokazanie panu od gazu na YouTubie, jak działa taki gazbank, który mamy. No patrzcie.
80%. You can feel maximum 80%. Special.
To jest specjalna butla, którą można napełniać. Maksymalnie, kiedy jest 80%, ona się po prostu, jest zawór, który wyłącza. Tankowałem już 3 razy, tylko tutaj w Azji jest problem, że jest inna końcówka.
Nie wiem, z tym panem się nie da dogadać, on nic nie mówi po angielsku, chcemy już odpiąć. Tak, pierwsza próba udana tylko częściowo. Da radę podłączyć to złącze, jakie tutaj mają.
Ale gdzieś przecieka, nie wiem w którym miejscu.
Ale jest gdzieś wyciek i nie wiemy, czy to się nalewa do butli, czy nie.
Ale w środku było zimno.
Darek mówi, że butla w środku jest zimna, także coś tam się nalało. Także musimy to sprawdzić. A tutaj gościu też nie mówił po angielsku i ciężko było mu to wytłumaczyć, że ta butla jest możliwe jej kolejne napełnienie. Także pojedziemy na jakąś inną stację.
Mamy pół sukces, coś się napełniło, nie wiemy jak dużo, nie wiemy ile mamy zapłacić, ale z pomocą ten tutaj.
Jest!
Pan mówi, że to jest gaz, który nie służy do kuchni. No ale tutaj ludzie normalnie wytankowaliśmy i ten. Nie wiem, czy coś mamy mu zapłacić, czy nie. Więc idę z portfelem.
Nie wiem. Dobra, próba numer 2 tankowania. Nowa jakaś stacja, nowy pan. I co? Teraz widzę, że coś się nie chce coś się wkręcić. No, Darek mówi, że coś z gwintem jest nie tak, że dajemy izolację w postaci taśmy. Próba przykręcenia jeszcze raz naszej świetnej jakże konstrukcji. Dobra, tutaj coś przecieka, gaz, ale mniej niż przeciekał chyba.
Jest zimno. Slowly, slowly.
No dobra, to napełnia.
Yeah.
A widać, że ucieka. Nie wiem, czy nie wolniej, Darek.
More slowly, slowly.
Pan chce zrobić, czy on to odkręca. Nie wiem, co ten pan chce zrobić, czy on to odkręca, zakręca. Jeszcze jakieś tutaj dokręcania trwają. A kilka minut później znowu jakieś dokręcania. Widzę, że Darek coś zmienił koncepcję, jakąś inną końcówkę teraz dokręca.
One more.
O, teraz Darek montuje jakąś końcówkę po prostu tak na wcisk do przewodu. Darek zmienił koncepcję, w ogóle nie do tej końcówki chyba. Ja nie wiem, jak to działa. Dobra, kotek, wyjdź może spod tego auta.
Okay, okay.
Znowu obklejanie tego gwinta. Może na jedno tankowanie wytrzyma. Jakieś obtaśmowywanie. Dobra, próba numer 1500, 100, 700. Jak moda na sukces. Okej. I hope so.
No nie. Działa chyba.
Samoróbka, ale działa. Powinno być 20 litrów, jest 5.
Dobra.
Dostanie fajki ode mnie.
Okej, i na dowód tankuje się coś. Patrzcie, lecą. A tu nie wylatuje. Jest szansa.
Zobaczcie, jaki tu piękny widok. Ogień z powrotem w busie. Nie było go ponad miesiąc. Oczywiście korzystaliśmy z tej kuchenki turystycznej, ale tutaj mamy LPG wreszcie zatankowane z pomocą przejściówek, które złożyłem i nie było łatwo, bo na drugiej stacji dopiero, tak jak widzieliście, więc sukces. Mamy tam prawie 20 litrów i gazu i dla samego trzeba ugotować mięsko jedno i drugie, więc sami będzie testerem nowego potrawy na nowym gazie.